Otrzymujemy 7 rang, które nazywać się mają najemnik, żołnierz, weteran, bohater, legenda, mityczny oraz nieśmiertelny. Oczywiście nie są to oficjalne polskie tłumaczenia, niewykluczone, że w naszej wersji językowej nazwy te będą brzmieć nieco inaczej przy oficjalnym starcie gry. Na ten moment nie ma nawet pewności, że system rankingowy zaprezentowany w becie przetrwa do czasu oficjalnej premiery, co zresztą zostało wspomniane przez deweloperów gry. Wygląda na to, że najwyższą rangą w grze będzie Valorant, chociaż wiadomo, że będzie ciężko ją zdobyć. Możliwe, że mamy tutaj do czynienia z czymś na wzór Challengera z Ligi Legend, dostępnego tylko dla absolutnej światowej czołówki. Należy zwrócić uwagę na podobieństwo rang do systemu znanego z Ligi Legend, choć to oczywiście nie może dziwić. W obu wypadkach mamy do czynienia z grą tego samego producenta. Tak czy inaczej, podobnie jak w LoLu, gracze mają być nagradzani za swoje osiągnięcia, chociaż na ten moment nie wiadomo w jaki sposób. Zamierzamy wprowadzić system nagród za gry rankingowe, ale nie opracowaliśmy go jeszcze dokładnie, przyznano podczas wspomnianego wcześniej Q&A. Trudno jest jeszcze mówić i wróżyć na temat gier rankingowych w tej grze. Już teraz sprawdź, jak Riot odnosi się do cheaterów, a także zobacz, jak można zagrać w grę. Na dziś to wszystko, trzymaj się i do usłyszenia już niebawem. Cześć!